Cześć! Dziś mam do rozdysponowania 3528 zł, więc zapraszam do rozkładania kasy w segregatory. Cześć! Dziś przychodzimy, aby uzupełnić dalszą część budżetu na maj. Więc nasz różowy segregator to jest segregator na takie nasze koszty zmienne. I zaczniemy od końca. Będzie lepiej. Mamy do rozłożenia 3528 zł. I tak, na ogród dajemy 100 zł, czyli maj 100 zł. O. Widać? Tak będzie idealnie. 100 zł. Ogród. Dziś jest sobota, dzień u nas przed Komunią Świętą, więc troszeczkę czasu jest, ale chciałam się z Wami bardzo spotkać i rozłożyć pieniążki, bo to już czas. Jeśli chodzi o awaryjną, to jest kwota 200 zł. Dzisiaj jest 10 maj, 11 maj, 11 maj plus 200 zł. Awaryjna. Później po południu, jeśli będę miała czas, to będę chciała zrobić Wam podsumowanie pierwszego tygodnia. Jeśli chodzi o chemię, muszę sprawdzić, nie mam nic w zeszycie zapisanego. Tu już sobie wydatki pisałam, jeśli chodzi o psa i tylko różnicę będę dopłacać, bo ja mu już kupiłam. Czyli jeśli miałam dla psa założenie 228 zł, odjąć 188, to mu muszę dać tylko 40 zł. Będzie na plusie 40 zł. 20 i 40. Tak, pies.
Następnie jest fryzjer i w tym fryzjerze jest tak, ja sobie zapisałam dzisiejsze i z komunijnej koperty zaraz sobie wpiszę, że Nikola też miała podcięcie włosków. I tak, na fryzjera przeznaczyłam 250 zł. 250 zł odjąć 180 moja wizyta, to dokładam 70 zł. Czyli wpiszę sobie, że mam na plusie plus 70, bo Nikoli ścięcie po prostu pójdzie z kategorii komunia. O. Jeśli chodzi o modę, no to w modzie jest troszeczkę problemowo, ponieważ zakładałam 60 zł, a wydałam już dużo więcej, więc to rozpiszę z awaryjnej, bo jeśli wydałam 80 zł na marynarkę, 50 zł w Pepco i 13 zł dajmy na to na rajstopki, to jest suma minus 143 zł. A ja na modę przeznaczyłam 60, czyli 83 zł będzie zabrane z kategorii awaryjna. I przechodzimy od razu na awaryjną. I sobie odejmę 83, minus 83 zł, jako zapiszę moda w kategorii moda. Czyli jeśli miałam 200 zł i odejmiemy 83 zł, to powinnam mieć 117 zł, czyli 110, 110, 120 zaokrąglę, bo nie mam drobniejszych. I daję na plusie 120 zł. I to będę już wtedy jakoś rozliczona, no bo po prostu na modę jednak przeznaczyłam mniej, ale mam tą awaryjną, dlaczego nie korzystać? Jeśli chodzi teraz o następną kategorię, kategoria chemia. Aha, to już było, fryzjer, moda, to teraz jesteśmy na drogerii. Drogeria też nie jest wcale ujęta, a wydałam 20 zł.
Nie wiem, dlaczego nie jest ujęte. Powinno być chociaż bez 50. No, ale tutaj dałam 20 zł, wydałam. Jeśli chodzi o paliwo, na paliwo miałam przeznaczone 500 zł, a wczoraj tankowałam samochód za 265 zł i 10 groszy, czyli 234 zł powinno być, 235 zł powinno być na plusie. Czyli dam 200, 10, 20, 30, 230, bo nie mam drobniaczków. 230 zł daję na paliwo. I dom. Dom też nic. Leki 200 zł. Przeznaczamy plus 200 zł. Tak. Jedzenie 1550 zł. 1550 zł. Robiliśmy małe zakupy 165 zł, 10 zł. I dzisiaj dajmy jeszcze dzisiejsze zakupy 80 zł. Ops. To jest tak, 1550. O, 1550 było założone. Odjąć 165, odjąć 10 i odjąć 80. To powinniśmy mieć na plusie 1295 zł. To na życie mieliśmy przeznaczone 1550 zł i to dzielę na 4 tygodnie. To wychodzi kwota 387,50. 387,50. 387,50 na tydzień. Czyli sobie rozłożę na 3 kubki jeszcze. 200, 300, 50, 60, 70, 80. Właśnie nie mam, tu mam same dwusetki.
Jak to mam podzielić? 350, 60, 70, 80, 7, 2, 4, 6, 7, 50. To będzie drugi tydzień. 200, 300, 400 dam trzeci tydzień. Trzeci tydzień. 200, 350, 60, 2, 3, 200, 360, 360, 370, tak? 200, 300, 50, 60, 70, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 80, 10, 20, 30, 380, 387 zł mi zabraknie, ale to będzie później na bieżąco dołożę. Tak. I odjąć 165, odjąć 10 i odjąć 80. To tu mi powinno zostać 132,50 w tym tygodniu. To jest plus 132,50. Tak. O, dobra. To jest na jedzenie.
Ja na razie wsadzę sobie te wszystkie pieniążki, które są na jedzenie, do tej koperty i później w wolnym czasie porozdzielam na koperty. Drobniaki też za chwilę wrzucę. No i gdzieś tam się zawieruszą. No i przejdziemy jeszcze do odłożenia pieniążków na mechanika, urodziny, święta, kino i Sylwester. No. O. O. Te wszystkie pieniążki i zamykamy. Więc już jesteśmy rozliczeni, jeśli chodzi o różowy segregator. Następnie otwieramy sobie tutaj coś mamy do uzupełnienia. Kino 40 zł. Dobrze widać? Dobrze widać. Plus 40 zł. Maj. Więc kino 40, 10, 20, 30, 40 zł. I mam tutaj 25, czyli 40 plus 25, to jest razem 65 plus 65 zł. O. Tak, restauracja nie. Mechanik 100 zł. Maj 100 zł. To jest razem 500. 200, 400. I dzisiejsza stówka to jest 500 zł. Tak, kieszonkowe dzieci to jest kwota 150, bo jedno ma 100, a drugie 50. Maj, czyli 150. 150.
Urodziny 50. Maj plus 50, czyli 150 razem. Święta 50. Tą wyciągam 50 i wsadzam stówkę i zapisuję. Maj 50, to razem jest 100 zł. O. Sylwester 50 zł. Maj 50 zł, czyli razem jest 150 zł. I teraz sobie sprawdzę jeszcze. Ogród dałam, mechanik dałam, kieszonkowe, urodziny, święta, kino, Sylwester. I mam dodać jeszcze te, które szły na subkonta. Więc to zamykam i czarny segregator rozkładam. Więc to było wymiana olejów, emerytura i czynsz. Na tym skończyliśmy. Ubezpieczenie samochodów. Poczekajcie, może jeszcze coś stąd spróbuję sobie rozmienić. Coś stąd sobie spróbuję rozmienić. Zaraz zobaczymy. Bo mam dwusetki same i nie mam nic drobniej. I to będzie problem. Może mi się uda, jak nie, to po prostu 200, 200. Ubezpieczenie samochodu.
No dobra, ale spróbujemy. Może akurat się uda jakoś. Na czynszu skończyliśmy ostatnio, więc teraz tak, ubezpieczenie samochodu dodajemy 50 zł w gotówce, więc tu mam 50, zabieram, daję stówkę, bo była 50 z tamtego miesiąca. Na wakacje jest to kwota 150 zł, więc wpisuję maj 150 zł, bo razem ma być 300 zł. O, 150 wyciągam, stówkę wyciągam i dwie stówki, bo mają być trzy stówki. Poduszka bezpieczeństwa ma być wpłacona jeszcze stówka. Maj 100, bo już jedna była wpłacona, poszła na subkonto, a to będzie w domku po prostu. Kanalizacja też musi lecieć stówka. Jedna jest na subkoncie, druga w segregatorze. O. I opał 200 zł leci, plus 200 zł maj. O, tutaj jeszcze właśnie plus 200 zł. Tak. Tu mamy, tu mamy. Czynsz mamy wsadzony. Emerytura. Na naszą 40 wsadzimy 200 zł. 290.
No, święta już tu wkładałam. Wielkanoc 50 zł. Maj to jest 210. Urodziny już wkładałam, tak. Walentynki wsadzimy 50 zł. Maj to będzie plus 90 zł. No tu mam tylko 4 zł. Aha, 4 to złote, nie 40. To jest 54 zł, bo to jest 4 zł piszę. I wsadzimy kieszonkowe nasze jako stówka, w razie by nam coś zabrakło. To będziemy mieć maj. Czy nawet po prostu na wyjście na kawę. Tak. I teraz ostatni segregator. Piątki. Raz, dwa, trzy. Trzy piątki. O. 2 złote. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. A te złotówki przeznaczę na oszczędzanie 366 dni w roku, czyli mam złotówkę 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zł, 8 dni będę do przodu.
Jak u Was rozłożenie pieniążków na maj i podliczenie pierwszego tygodnia maja? Ja sądzę, że zrobię podliczenie pierwszego tygodnia dopiero w poniedziałek, już po komunii, po tych wszystkich naszych spotkaniach. I dalej już będzie tak jak zawsze systematycznie. Cześć, dzięki.